Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Ratcheta i Clanka 2. Zajmiemy się dzisiaj kolejną planetą, jaką jest planeta No Tak, czyli Canal City. Tak jest, kolejna moim zdaniem piękna planeta, z którą mam w sumie dość ciekawe skojarzenia. Nietypowe dosyć, bo pamiętacie, jak wam mówiłem, że dostałem Ratcheta i Clanka, no to mówiłem na początku Let's Playa, że dostałem Ratcheta i Clanka na PS2, pamiętam, co mi mama kupiła. Czekajcie, tylko sobie ammo uzupełnię, o ile jest coś do uzupełnienia, ale chyba niewiele. Nie no, coś tam było. I kupię sobie od razu Seeker Guna, bo mamy tutaj jeszcze Syntenoida, jak to chcecie nazywać, nową broń. Ale ja sobie kupię Seeker Guna, bo to też jest bardzo tania, a bardzo dobra broń, patrzcie. Polega na czymś takim, że wypuszczamy takie, nie wiem jak to nazwać, pociski, które same namierzają się na wrogów. Tania, a naprawdę spoko broń, polecam. No, ale w każdym razie, co miałem wam powiedzieć, że właśnie pamiętam, kiedy ogrywałem sobie tego Ratcheta dwójkę i byłem na tej planecie. Pamiętam, że byłem chory, źle się czułem i grałem wtedy właśnie w Ratcheta dwójkę na tej planecie i kurde, ile to radości dostarczało, kiedy, wiecie, no człowiek jest chory, zdycha dosłownie, a to kurde, można sobie w taką fajną gierkę pograć i właśnie między innymi ta planeta mi się z tym kojarzy. Pamiętam, że leżałem sobie w ciepłym łóżku i grałem w to. Wiecie, no to są moje nostalgiczne wspomnienia, dla kogoś może to niewiele znaczy, dla mnie to sporo znaczy, a ja im więcej mam właśnie tego typu wspomnień z daną grą. Czy ja stąd przyszedłem? Nie, stąd nie. Im więcej mam tego typu wspomnień z daną grą, no tym lepiej, no bo mimo wszystko nostalgia jest bardzo silnym aspektem, dlaczego lubimy gry. Jeżeli nawet gra jest średnia, a czujemy do niej nostalgię, to no nie będzie wtedy taka średnia. Dla nas przynajmniej, prawda? No. I tu widzicie właśnie tak się prezentuje Canal City. Planeta trochę ponura. No, jest ponura głównie przez pogodę, aż tak mi się trochę zimno robi wewnętrznie, bo no, ja jestem osobą, <laughs> na której samopoczucie bardzo wpływa pogoda i jak ja widzę właśnie taką ponurą pogodę, to mam takie oj, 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 no nie. Czekajcie, czy mam jakieś coś, żeby szybciej rozwalać? O, tym mogę sobie rozwalać skrzynki. No. Więc dla mnie pogoda to jest taka trochę... Jak jest ponura pogoda, to tak nieprzyjemnie trochę na mnie wpływa, chociaż bez przesady z drugiej strony. Ale wiecie chyba o co chodzi. Mimo wszystko, no jak już to chwaliłem parę razy, Projekt lokacji w tej grze jest cudowny i ta planeta nie jest... Ojoj, ta planeta... Ale mam cela, ta planeta nie jest wyjątkiem. Widzicie. Kupił snajperkę. Do czego używać snajperki? No w sumie do tego typa by się przydało. Czekajcie. Niech skończy strzelać. Do takich rzeczy jak najbardziej. No jak widzicie, się przydaje. Ale <laughs> chodziło mi, że kupił snajperkę. Do czego używa snajperki? No do zabijania wrogów. Od tak. W walce wręcz. Najlepiej. Nie wiem, po co w sumie wybrałem tamto. Inne. O, i widzicie, rozwaliliśmy tamten statek i już praktycznie mamy całą snajperkę wyupgrade'owaną. Nice. Miło, miło. A ja bym w sumie Seeker Guna sobie dodał do kolekcji naszych tutaj broni. To może Multistara sobie zamienimy Seeker Gunem. Bo na razie Seeker Guna sobie będziemy ulepszać, ponieważ niby niepotrzebne są te ulepszenia wszystkich broni, ale ja za każdym razem jak gram w jakąkolwiek grę Ratcheta, to i tak zawsze upgrade'uję sobie bronię, bo... Znaczy w sensie to jest taka niepisana zasada, że jak zupgrade'ujesz broń, to bierzesz następną i <laughs> następną upgrade'ujesz. I po prostu nie pytacie, dlaczego tak jest. Tak, tak po prostu jest. <laughs> Jak chodzi o Ratcheta, no tak po prostu kurde jest. I tyle. To nie podlega dyskusji. O, stateczek. Szkoda, szkoda kurde, że nie mam tego. Że nie mam tej snajperki, kurde no. Tego nie załatwimy tak, jak ja bym chciał, ale pamiętajcie, że mamy mini nuke. I mini nuke jest w sumie... Kurde, mini nuke załatwia to na dwa strzały. Widzieliście? Mini nuke załatwia to na dwa strzały, a snajperka też załatwia to na dwa strzały, więc dużo osób mówi, że te snajperki w Ratchetach i Clankach są dosyć OP. Dosyć OP, czyli overpowered i szczerze to w tym przypadku ciężko się nie zgodzić. I wiem, że lamię, przepraszam. W tym przypadku ciężko się kurde nie zgodzić. Kiedy snajperka ma praktycznie taką samą moc jak no, bomba nuklearna. No to XD. O, continue point. O i proszę bardzo, mamy Nanotech Boosta. Tak jest, bo też możemy znaleźć Nanotech Boosty w takiej formie. W formie takich znajdziek. I widzicie, to była pierwsza ścieżka, która się nazywała Wyeksploruj promenadę. Więc była to ścieżka bonusowa, którą i tak sobie zrobiliśmy. No wiecie, no na takiej samej zasadzie jak robiliśmy to w Ratchetie i Clanku 1. Niby na planecie Eudora było coś podobnego z Sakkanonem, gdzie można było, ale nie trzeba było iść.
Kupić sobie, znaczy kupić, zdobyć sobie, czekajcie, bo tędy nie byliśmy, tak. Można było, ale nie trzeba było iść sobie ogarnąć Sack Cannon na Eudorze i tak to na let's playu, na normalnych, niebonusowych odcinkach robiłem, ponieważ uznałem, że będziemy robić każdą misję, bo to też jest taka moim zdaniem niepisana zasada, gdy chodzi o Ratcheta i Clanka, że trzeba <laughs> robić każdą misję. No i kurde, to też dla mnie nie podlega dyskusji. Tak jak się te bronie upgrade'uje, w sensie gdy się skończy jedną upgrade'ować, to się upgrade'uje drugą, to tak samo się misje wszystkie wykonuje. Nawet jeżeli trzeba się wrócić na jakąś randomową planetę po bezużyteczny gadżet, który nam się nie przyda, <laughs> to i tak to robię. I to jest dla mnie taka niepisana zasada. Nie wiem, czy inni ludzie też tak robią, inne osoby, które... No inni fani Ratcheta, gracze Ratcheta, czy też tak robią? Dajcie znać, czy też tak robicie, bo ja w sumie nie wiem. Bo ja bazuję tylko i wyłącznie na moich doświadczeniach i to w jaki sposób ja gram w te gry, no to... No ja gram po swojemu, że tak się wyrażę. Czekajcie, muszę tutaj sobie gadżecik wziąć, Termanator. I patrzcie, kurde. Dosłownie zostało nam tylko jeszcze jedno miejsce na gadżet, więc w tej grze bardzo szybko dostajemy cały zestaw gadżetów, co jest też ciekawe. I ja teraz w sumie sobie tylko tego Quick Selecta trochę przerobię, bo dam sobie tutaj bronie, których... Czekajcie, no te gadżety sobie pozastąpię, bo one nie są używane aż tak często, więc mogę je z menu głównego sobie wziąć. Nie wiem, czy coś jeszcze, to sobie zostawię tutaj Swingshot, dobra. No. A, i by the way, coś jeszcze, o czym nie wspomniałem, ale to już na pewno zauważyliście. Tylko było to dla mnie tak oczywiste, że zapomniałem, że w jedynce tego nie było. Quick Select. Kółko szybkiego wybierania broni. W tej grze akurat ma pauzę, pauzuje nam gameplay, co jest moim zdaniem usprawnieniem, bo właśnie w Ratchetie jedynce to było mega upierdliwe, że ten Quick Select nam nie pauzował gry, tylko wiecie, no wybieraliśmy broń w tym czasie, o, ups, nie żyjemy. Zwłaszcza, że tam mieliśmy mniej życia, nie? No więc akurat bardzo się cieszę, że to zostało naprawione, ale dla świrów, którzy i tak sobie chcą robić takie wyzwania, to jest tutaj, można sobie wyłączyć pauzę Quick Selecta i jak widzicie, o, Quick Select nam gry nie pauzuje. I to jest właśnie też obiekt wielu, wielu challenge, wiele właśnie wyzwań jest tego typu, że o, przechodzenie gry na przykład Na przykład na, nie wiem, bez zbierania tych upgrade'ów nanotechów, bez kupowania jakichś tam broni. No i też jest właśnie między innymi, że bez tej całej pauzy na quick seleccie. I bęk! Rozwaliliśmy statek, więc naturalnie nasz Pulse Rifle, czyli snajperka, zamieniła się w Vaporizer i o ile nie zmieniła się, jak chodzi o celowanie, mimo że mamy o wiele, o wiele dłuższą lufę tej snajperki, no to jest wiadomo mocniejsza. No na nich to nie pokażę, ale sami widzicie, że jest dosłownie wybuch, kiedy my używamy tej snajperki, więc jednak to chyba coś kurde znaczy, nie? I propos wybuchów, to jeszcze tutaj można takie tego typu rzeczy rozwalać. Tu widzę, jest jakiś cel do Dynamo, to sobie chwycimy, bo nie pamiętam w sumie, co on robił. Ja niestety całej tej gry na pamięć nie znam. Ale spoko, to nie jest... Znaczy po prostu dawno, wiele razy to przeszedłem, ale dawno... Ostatni raz chyba przechodziłem Ratcheta dwójkę, to możliwe 2014 był dopiero. Tak w sensie, żeby w pełni przejść tę gierkę. Dopiero wtedy. No, ale najwyraźniej, jak, no właśnie, aktywuje to nam tamte drzwi, więc... O, i dostaliśmy trofeum More Bolts, czyli pewnie za zbieranie jakiejś ilości śrubek, ale no nie będziemy na razie się przejmować. Nie będziemy na razie się tutaj, kurde, przejmować. Najpierw warto chyba wszystkich wrogów pozabijać. No i w ogóle zrobić rozwałkę, gdy chodzi o latarnię, bo z latarni mamy trochę śrubek. Trochę dużo nawet. Albo to jest efekt placebo, nie wiem. No. W każdym razie... Okej, myślę, że będzie można już się tam wrócić, tylko jeszcze te skrzyneczki tutaj. Mam nadzieję, że nie gram zbyt wolno, w sensie, że nie, że to moje zatrzymywanie się i rozwalanie praktycznie wszystkiego nie jest dla was aż tak uciążliwe, jak może to nieraz być, kiedy ktoś dosłownie wszystko zbiera, albo aż tak bolesne, kiedy <laughs> ktoś niczego nie zbiera i omija dosłownie oczywiste rzeczy. Nie żebym coś sugerował, ale po prostu nie wiem, możliwe, że ja tylko tak mam, ale jeżeli ktoś gra w jakąś grę i dosłownie zachowuje się jakby... Aha, tu jest śrubka. Dobra, to nieważne, śrubek nie zbieramy na razie platynowych. Zachowuje się właśnie jakby... O, kolejny stateczek. Może go Seeker Gunem spróbujemy załatwić. Zobaczymy, ile Seeker Gunów załatwi statek. O, widzicie, Seeker Guny też bardzo mocne. A warto te statki załatwiać, bo się szybko upgrade'ują. O, a co to?
Psst. Got a ship that needs, improvements? Worried about getting caught? At Slim Cognitos, your secret is safe with us. Whether it's weapons, shielding, or a new hyperspace module, we'll hook you up quickly, cheaply, and most important, quietly. So next time you're in the market for some legally ambiguous refashioning, remember the name. Slim Cognitos. The only inspections we pass are yours.
Starship mods. Well, a quick visit to Slim's wouldn't cost us much time. Or maybe we should check out that chemical factory. Someone inside might know where the thief was headed.
No, więc widzicie, to jest trochę niespodziewane takie, kurde. Myśleliśmy, że tutaj jeszcze, że tu mamy tylko dwa cele, więc dostaniemy tamten Nanotech Boost i tutaj i dostaniemy jakieś koordynaty na planetę jedne, ale nie, dostaliśmy koordynaty na Shipshack, a dalej mamy tu jeszcze jedną misję do wykonania i Shipshack to właśnie... Ja wam pokażę te miejsce, ja wam pokażę Shipshack. Ciekawe miejsce swoją drogą. I kurde, ja chciałem się tylko zapytać. Slim Cognito. Slim Cognito, co ty tu kurde robisz? Ponieważ tak jest. Mój kolega Slim Cognito. Cóż, jakby to można powiedzieć, kojarzy mi się teraz już ta postać tylko i wyłącznie z tobą, a nie faktycznie z postacią, od której wziąłeś nazwę, więc no, pozdrawiam bardzo serdecznie tutaj Slima Cognito, <laughs> mojego kolegę, którego możliwe też kojarzycie, bo często się udziela w środowisku YouTube'owym, tym, w którym ja siedzę. <laughs> Także no. Co sobie użyjemy? Dobra, użyję sobie tego Tesla Chloe. Nie wiem, czemu zapauzowałem. Możliwe, że to jest trochę już takie przyzwyczajenie z Ratcheta jedynki, że pauzuję. Jak chcę się zastanowić, kiedy ja mogę tutaj normalnie sobie zrobić pauzę quick selecta. No, ale co do tego zbierania tych rzeczy, no to po prostu czasami mam tak, że jeżeli widzę, że ktoś coś gra w coś nie tak, jak się powinno, czyli <laughs> omija takie rzeczy, omija jakieś znajdźki. Nie wiem, kurde, jaki przykład najlepszy byłby. O, ja wiem, jaki dobry przykład byłby. Jakbyście grali w... Kurde, wyleciało mi z głowy w ogóle. Nagle wpadłem, potem wyleciało mi w ogóle z głowy. Więc się jednak chyba nie dowiecie, jaki to był genialny, cudowny przykład, który Seba wymyślił. Nic straconego.
O, dobra, już mi się przypomniało. Jakbyście grali w Crasha Bandicoota i dosłownie zdobylibyście wszystkie skrzynki, ale nie zdobylibyście klejnotu. To coś takiego. No boli, co nie? No nie mówcie, że nie boli. No to ja czasami <laughs> właśnie tak mam. No. Tu widzicie, mamy w tej planecie troszeczkę mamy zagadeczek z tym Termonatorem, którego nazwa właśnie skapnąłem się przed chwilą, że jest parodią Terminatora najprawdopodobniej. Także tak. Bo przypomnę, że to jest z poprzedniej planety, więc jak widać już się od razu przydaje. Już się od razu przydaje i tak. Nie wiem, czemu ja tak lamię. No, czy ja lamię? Nie wiem w sumie. Trochę się czuję niepewnie w tej grze z jakiegoś powodu. Nie wiem dlaczego. What? Wait a second. Ja coś tutaj źle zrobiłem. Ja coś tutaj na pewno źle zrobiłem. Poczekajcie. A, bo tu jest bolt crank. No tak, tutaj jest bolt crank. To mi się z jakiegoś powodu pomyliło, wiecie, że to jest już ta strona, po której ja byłem. Aha, w ten sposób. I chciałem się w ogóle jeszcze odnieść do jednej rzeczy, ponieważ zapomniałem totalnie o tym wspomnieć. Wait. Główka pracuje, proszę państwa. Wspomnieć. Jeszcze jak chodzi o tą kolekcję HD, którą tam na początku Let's Playa mówiłem, że no ja nie rozumiem hejtu na kolekcję HD. Ratchet 2 to jest gra, która najprawdopodobniej chodzi najlepiej, gdy chodzi o kolekcję HD. I że dla mnie ten hejt jest właśnie bezsensowny. To zapomniałem w sumie o jednej rzeczy. Nie wiem, czy widać to w gameplayu aż tak. W gameplayu chyba aż tak nie widać, ale wiem, że na cutscenkach to widać, że ten hełm Ratcheta strasznie dziwnie leży, a raczej nie leży, że tak mu no, tak jakby on nie miał go założonego, tylko tak jakby ten hełm dosłownie lewitował nad jego głową. I to jest problem w cutscenkach. I właśnie, no to jest problem w każdej cutscence praktycznie. No to jest w ogóle problem z tym modelem, co nie? Z modelem Ratcheta w kolekcji HD i okej, to akurat faktycznie to jest problem. Ale poza tym nie wiem, o co wam kurde chodzi. Czasami klatki kolekcja HD zgubi. No ale wersja PS2 też gubiła klatki. Więc o co wam kurde chodzi? I może faktycznie powinni to lepiej zoptymalizować, ale... Oh, come on.
W jedynce było więcej problemów, jak niechowający się interfejs, spłaszczony typ od vendora Gadgetronu, co typ był dosłownie spłaszczony przez inny aspekt ratio. No. No i te filmiki, ja nie wiem, czy te filmiki przypadkiem na PS2 same w sobie nie były w formacie... Coś tak kojarzę, że one chyba były... Czy ja to zrąbałem? Mam nadzieję, że nie. Chyba nie. Że coś tak kojarzę, że te filmiki, one same w sobie były w formacie 16:9 na PS2, tylko wiadomo z paskami, a na PS3 zrobili je... Ojoj. Ojej, trzeba uciekać, bo zaraz mnie ta ryba zeżre. O nie, o nie, uff. Dobra, czyli zrąbałem tutaj prawie. A na PS3 właśnie były w 4:3, mimo że na PS2 to było też 16:9, ale z paskami. Chociaż za to bym sobie głowy, ani ręki też, tym bardziej. Tym bardziej? Ręka ważniejsza od głowy, co Seba? <laughs> No, nie dałbym sobie uciąć, więc nie jestem co do tego jakoś w 100% pewien. Najlepiej, jeżeli ktoś by się wypowiedział, kto ogarnie ten temat. Ale coś tak kojarzę. No na pewno kolekcja HD na PS3 dostaje za dużo hejtu. Jedyny port, na który zasługuje na ten cały hejt, w sensie port Ratcheta, to jest kurde Gladiator HD. Ale do Gladiatora HD sobie przejdziemy jeszcze. Oj, przejdziemy sobie jeszcze do Gladiatora HD, spokojnie. Jak będziemy robić let's play z Gladiatora, a będę robił z wersji HD najprawdopodobniej. Ale to dlaczego, to już sobie porozmawiamy przy okazji tego let's playa. Zresztą no ja wszystkie let's playe będę robił z wersji HD. O, ekranik.
Perhaps these robots can assist us.
Excuse me? Have you seen any masked weirdos?
I think I had better do the talking. A masked customer picked up an order not long ago. Recently, they received a new transmission from him, and they are willing to show it to us for a small price.
Za niewielką cenę, <laughs> 6000 śrubek. Proszę Państwa, przed Wami Galaktyka Bogan. Pogadamy sobie jeszcze o tym później.
Hello, yes. Hey! No, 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 no! Yes, I need to order 2 more containers of sulfuric acid. Oops. Better make that 5 containers and 4 containers of liquid hydrogen. Oops, better add 6 crates of nitroglycerin and... Look, just give me double that. And I need it delivered.
Hey! What? What?
<laughs> Oh, nothing. <laughs> Just some robot humor.
Okay, funny guy. Let's just head to those coordinates.
Tak jest, także Galaktyka Bogan pozdrawia, roboty chcą, żebyśmy dali im 6 koła za... No, infobota, będę mówił infobota, ale tak oto zacisnęliśmy zęby, zdobyliśmy koordynaty na nową planetę Siberius, gdzie mamy znaleźć i skonfrontować się ze złodziejem, a na planecie Notak mamy wszystkie misje już wykonane i normalnie zakończyłbym odcinek, ale pójdziemy sobie jeszcze, tak jak wam obiecałem, do Shipshacka, ja wam pokażę, jak te miejsce wygląda. O proszę. Może sobie jeszcze amunicję uzupełnijmy. W sumie czemu nie? Dobra. I patrzcie, moi kochani. Tak, o czym jeszcze mówiłem? A, no widzicie, to jest galaktyka Bogan. Galaktyka Bogan, która jest... O, no właśnie, to jest też ten klimat Ratcheta dwójki, czy galaktyka Bogan jest o wiele bardziej skorumpowana niż galaktyka Solana. Nawet zrymowałem. Slim Cognito z Shipshack, którego to jest też fajny szczegół, nie jest zaznaczony, bo widzicie tutaj na mapie zaznaczyłem te planety, a tu tej planety nie ma w ogóle zaznaczonej, bo jest to sekretne miejsce, znaczy planety bardziej stacji kosmicznej i no cóż, lecimy. No, także galaktyka Bogan jest o wiele bardziej skorumpowana i klimat Ratcheta dwójki idealnie to oddaje. Bo paywalle, które musieliśmy zapłacić w Ratchetie i Clanku jedynce, w sensie takie, żeby przejść dalej w fabule, to może maksymalnie było 2-3 tysiące śrubek, coś takiego. Ale tak, moi drodzy, poznajcie Shipshack, bardzo mały poziom, mapy nie ma żadnej. Tutaj na to nie możemy się wspiąć, więc widzicie, to jest całe dosłownie miejsce, w którym możemy sobie siedzieć. Soundtrack jest bardzo fajny, akurat to muszę przyznać i Właśnie, możemy tutaj kupować ulepszenia do statku za tak zwane rarytanium. Rarytanium, czyli rzeczy, których już tam mamy w prawym górnym rogu, widzicie 21. Skąd tego tyle mamy? Rarytanium, moi drodzy, rozwalaliśmy skały i stąd właśnie pozdobywaliśmy. Są też inne sposoby na to. Ale czy coś sobie w ogóle będziemy kupować? Ja powiem szczerze, zapomniałem w ogóle, które z tych ulepszeń są dobre, więc ja chyba na razie sobie odpuszczę i potem najwyżej jakieś takie zarąbiste ulepszenie sobie kupimy pod koniec. Najwyżej takie coś zrobimy. Ale tak, przyleciał do Shipshacka pokazać to tylko widzom. Nic więcej. Na tym chyba już zakończymy odcinek. Jeszcze walnę tutaj ciekawostką, że to jest planeta, no dobra, no ja już tak mówię, no, że to jest miejsce, w którym ja bardzo lubiłem, jak byłem młodszy, odpalić sobie i tak po prostu posiedzieć i pobawić się, że to jest Ratcheta mieszkanie. Tak jak to robiłem z Ratchetem w Ratchetie i Clanku jedynce na Kalebo Trójce. To ja wam pokazywałem na let's playu te miejsce, więc możliwe, że skojarzycie. Tam właśnie, gdzie była złota śrubka, co się teleportowaliśmy do takiego jakby zamkniętego pomieszczenia. No i tutaj właśnie tak samo. Ale tak, moi kochani, trochę się rozgadałem. Zapiszmy sobie jeszcze zatem na wizji. I cóż, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. I cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.